Jeśli masz dziś wrażenie, że patrząc na swoje życie, widzisz tylko zamknięte drzwi, tylko kolejne przeszkody, tylko zmęczenie, które nie chce odpuścić, to ten film jest dla ciebie. Są momenty, w których człowiek dochodzi do miejsca, gdzie jego własne oczy przestają już widzieć rozwiązania. Widzisz problemy, widzisz brak odpowiedzi, widzisz drogę, która wydaje się coraz węższa. I właśnie w takich chwilach bardzo łatwo uwierzyć, że skoro ty już nie widzisz wyjścia, to może go naprawdę nie ma. Że skoro w twojej głowie kończą się pomysły, to kończą się też możliwości. A tymczasem Biblia bardzo często pokazuje coś zupełnie innego. Pokazuje momenty, w których ludzie Boga są w miejscu, gdzie po ludzku wszystko wygląda na zamknięte, a Bóg właśnie wtedy przygotowuje coś, czego oni jeszcze nie są w stanie zobaczyć. To, że ty dziś czegoś nie widzisz, nie znaczy, że to nie istnieje. To znaczy tylko, że patrzysz z perspektywy człowieka, a Bóg patrzy z perspektywy drogi, która jest dłuższa niż jeden dzień, jedna decyzja, jeden sezon twojego życia. Jest w Ewangelii bardzo mocna scena. Uczniowie są na jeziorze, jest noc, wiatr się wzmaga, burza uderza w łódź, fale zalewają pokład. Choć wielu z nich to doświadczeni rybacy, nawet oni czują, że tracą kontrolę nad sytuacją. A w tym samym czasie Jezus śpi w łodzi. Spróbuj to sobie wyobrazić, naprawdę. To nie jest symbol, to nie jest tylko obraz, to jest prawdziwy strach, prawdziwa woda, prawdziwe fale, zimno, zmęczenie i napięcie, które narasta z każdą chwilą. W ich sercach rodzi się jedno pytanie, czy to już koniec? Dla uczniów wszystko wygląda coraz groźniej. Każda kolejna fala utwierdza ich w przekonaniu, że mogą nie dopłynąć. A Jezus spokojny, jakby był w zupełnie innym miejscu niż oni. I właśnie tu kryje się coś bardzo ważnego. Uczniowie patrzą na burzę. Jezus zna drogę po drugiej stronie. Oni skupiają się na tym, co teraz ich zalewa. On wie, dokąd ta łódź zmierza. Oni przeżywają chwilę. On ma w sercu cały plan. To jest dokładnie ten sam mechanizm, który często działa w naszym życiu. Ty jesteś w środku swojej burzy. Czujesz chaos, czujesz zmęczenie, czujesz napięcie, a Jezus zna drugi brzeg, zna miejsce, do którego ta droga prowadzi. Zna rozwiązania, które jeszcze nie pojawiły się w twojej codzienności, ale już są przygotowane w Jego planie.
Może dziś jesteś w sytuacji, w której masz wrażenie, że wszystko, co znasz, się chwieje. Może twoja praca, relacja, zdrowie, może wewnętrzne poczucie sensu i może czujesz się trochę jak ci uczniowie. Robisz, co możesz, modlisz się, jak potrafisz, myślisz, analizujesz. A w środku jest pytanie, jak to się skończy? I właśnie tutaj pojawia się to zdanie, które jest sercem tego odcinka. On widzi to, czego ty już nie widzisz. Ty widzisz tylko dzisiejszy dzień. On widzi całą drogę. Ty widzisz zmęczenie. On widzi wzrost, który się dokonuje. Ty widzisz opóźnienie. On widzi przygotowanie. Ty widzisz ciszę. On widzi działanie, które jeszcze nie jest widoczne dla twoich oczu. To nie znaczy, że twoje emocje są nieważne. To znaczy, że twoje emocje nie są pełnym obrazem. Pełny obraz widzi Bóg. Posłuchaj teraz bardzo spokojnie tych słów. Ewangelia według świętego Marka, rozdział czwarty, werset trzydziesty dziewiąty. Wtedy wstał, zgromił wiatr i powiedział do jeziora: milcz, uspokój się. Wiatr się uciszył i nastała wielka cisza. To jest moment, w którym uczniowie widzą coś, czego wcześniej nie byli w stanie zobaczyć. Widzą, że Jezus ma władzę także nad tym, co ich przeraża. Widzą, że to, co dla nich było końcem, dla Niego było tylko chwilą na drodze. Może dziś potrzebujesz usłyszeć dokładnie to samo, że Jezus ma władzę także nad twoją burzą, nad twoim chaosem, nad twoim zmęczeniem. Nawet jeśli jeszcze nie widzisz ciszy, On już wie, że ona przyjdzie. Czasem największym problemem nie jest sama burza. Największym problemem jest to, że w środku burzy zaczynamy wierzyć, że ona definiuje całą naszą przyszłość. Że skoro dziś jest trudno, to tak już będzie zawsze. Że skoro dziś nie widzisz wyjścia, to ono nie istnieje. A Jezus bardzo często przychodzi właśnie po to, żeby rozszerzyć twoją perspektywę. Żebyś zobaczył, że to, co dziś wydaje się ścianą, jutro może okazać się drzwiami. Że to, co dziś wygląda na koniec, może być początkiem nowego etapu. Nie zawsze od razu, nie zawsze w sposób, który byśmy wybrali, ale zawsze w sposób, który prowadzi dalej. Jeśli chcesz, zapraszam cię teraz do modlitwy. Jezu, Ty widzisz więcej niż ja. Ty widzisz drogę nawet wtedy, gdy ja widzę tylko fale. Proszę Cię, wprowadź pokój w moje serce. Daj mi zaufanie na dziś. Naucz mnie oddawać Ci to, czego sam nie potrafię unieść. Zostań ze mną w tej drodze i pomóż mi wierzyć, że nawet jeśli teraz nie widzę rozwiązania, Ty już je widzisz i prowadzisz mnie krok po kroku. Amen.
Jeśli dziś masz wrażenie, że twoje oczy już nie widzą nadziei, pamiętaj o jednym. To, że ty czegoś nie widzisz, nie znaczy, że Bóg tego nie widzi. On widzi więcej, widzi dalej, widzi pełniej. Jeśli chcesz, zostaw w komentarzu jedno słowo. Ufam. Nie jako hasło, ale jako cichy znak serca. A jeśli chcesz, zostań na kanale Boski Szept. Przed nami kolejne chwile, w których będziemy uczyć się patrzeć nie tylko swoimi oczami, ale też oczami wiary. Niech pokój będzie z Tobą, dziś i w każdym kolejnym kroku.